Cześć wszystkim, Rafał z tej strony. Mamy sobotę, ósmego lutego, godzina jedenasta trzydzieści, jakieś zero stopni, może minus jeden, nie wiem. I wieje wiatr, bardzo nieprzyjemnie jest. Jestem tu na chwilę, miałem, miałem nic nie nagrywać, ale skoro jestem, to coś nagramy. Szybko. Chcę sprawdzić, jak zachowują się rodziny, które miały dane ciasto. Coś, po prostu ich zachowanie sprawdzić, tylko, tylko kto mi teraz powie, gdzie było poddawane ciasto? Na pewno tutaj. Czy one je pobierają? Czy one nadal są jakoś pobudzone? Czy one się uspokoiły? Mamy ochłodzenie. Zobaczcie. Nic nawet nie ruszone. Tutaj siedzą spokojnie. Tu mamy ul obok następny. To samo. Tutaj mamy. Oj. Zobaczcie. One tu są pobudzone, te są pobudzone, ale ciasta nie ruszają. Tu jest wyraźnie cieplej, ale ciasto jest nieruszone. Wieje od wschodu. Naprawdę jest nieprzyjemnie. Zobaczymy, ile to ochłodzenie potrwa. Mam, mam nadzieję, że te rodziny, w których jest jakiś tam czerw, również nic nie ruszone. Mam nadzieję, że rodziny, w których jest jakiś tam czerw, w tym ostatnim lekkim ociepleniu, że dadzą radę jego wygrzać. Że nad tym kłębem nie zabraknie im pokarmu. Poczekajcie, rękawice założę, bo ten wiatr jest strasznie przenikliwy. Gdzie to było jeszcze? Yy, tutaj chyba z tym betonem.
E, tutaj było podane. Pszczoły są, ale nic nie wyjedzone. Tutaj któryś, chyba ten tutaj. O, tutaj coś sobie skubnęły, ale one tylko skubnęły trochę i zostawiły to. Przymkniemy. Robimy. Także o, tu cegły nie, do, nie położyłem. O, przymarznięte. Aż taki mróz mamy. Nieruszone. Czyli na szybko. E, Rodziny, które dostały ciasto. Może coś tam je skubnęły trochę, ale ochłodzenie spowodowało, że nie są tym zainteresowane. Dostały, to niech to leży sobie. Może, może w końcu się zainteresują, a może i nie. E, Ciężko jest teraz stwierdzić, czy faktycznie one tam zaczerwiły. Ale tak, dałem to dałem, nie ma co się rozwodzić. E, takie miałem przeczucia i tak zrobiłem. I wydaje mi się, że dobrze zrobiłem. Taki krótki filmik update'owy co do sytuacji. <laughs> Dobrze, trzymajcie się, widzimy się w przyszłości. Cześć.